Dzień dobry, witam bardzo serdecznie pana Szymona. Odpowiadam na pana pytanie. Czy Daniel B. oraz Dawid G. przestaną mieć wyobraźnię po piciu Amareny? Pyta pan Szymon. Czy Daniel B. oraz Dawid G. przestaną mieć wyobraźnię po piciu Amareny? Mhm. Mhm. Czy przestaną? Mm, no finalnie tak, jak najbardziej jest potencjał do tego, żeby przestali mieć wyobraźnię po piciu Amareny według kart. Zdecydowanie tak, no ale tu należy pokonać, no niestety, należy pokonać um, no zadiablenia wszystkie, tak, czyli jakieś takie um, toksyczność wszelaką, tak, toksyczność, um, jakieś takie negatywne wpływy, tak, um, być może otoczenia, ale również jakieś takie uzależnienia, nałogi, tak, różne takie kwestie po prostu negatywne. Należy, um, bo tutaj brak wiary w siebie też, też występuje, także należy gdzieś tam ich podnieść na duchu. Um, Panie Szymonie, gdyby Pan chciał, żeby tak się właśnie wydarzyło, należy ich podnieść na duchu, bo oni po prostu, według kart, bo oni po prostu nie mają pewności siebie, tak? Są jakby w czymś na pół gwizdka tylko, a w, generalnie to tak to wygląda według kart, także pewność siebie oni muszą mieć wyższą, tak? Zdecydowanie, jakby... Mm, <sighs> i pewnością siebie i wiarą w to, że będzie dobrze, to, to oni pokonają po prostu te zadiablenia, bo te zadiablenia, ta wszelka toksyczność i ta wyobraźnia nadmierna, tak, to według kart, no, to, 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 to jest nasza ciemna strona, po prostu każdy ma ciemną i jasną stronę, no to jest ich ciemna strona i oni pokonają to, ale jeżeli będą wierzyli w, w sukces, tak, no i As denarów, no to jest karta typowa, karta szansy, to jest potencjał ogromny do tego, żeby było lepiej, a żeby tak przestali mieć wyobraźnię po piciu Amareny, także według kart jak najbardziej. Czy wykorzystają te szanse, no to już będzie zależało od nich, tak? Natomiast zdecydowanie według kart tutaj, mm, tutaj dobrze to wygląda. Natomiast jeszcze, co jest na tak, Król Kielichów. Tutaj Król Kielichów, jakiś mężczyzna, tak, pokazany w Królu Kielichów, jakby będzie miał wpływ na tutaj bieg zdarzeń, na te losy i decyzje panów, tak? Król Kielichów to jest człowiek, który kieruje się przede wszystkim sercem, tak? On tutaj nie analiza, nie twarde dane, ale serce. No, często Król Kielichów mówi o mężu, o ojcu, tak? Natomiast to również może to po prostu być um, człowiek bliski sercu, tak? No i taki też, taki też człowiek, um, tutaj mi się pokazuje, że będzie miał wpływ na decyzję pana Daniela B. oraz pana Dawida G. I będzie miał wpływ na tę sytuację. Natomiast również według kart kierowanie się sercem, tak? Bo to są karty dworskie, bardzo szeroko można je interpretować. Kierowanie się sercem w tej całej sytuacji, nie rozsądkiem, nie analizą, tak? Tylko sercem i uczuciami rzeczywiście pomoże i będzie jakby sprzyjające. Natomiast to jest na nie czwórka mieczy.
Poprzeszkadzać może tak zwane odwlekanie czegoś, tak? Odwlekanie, że no dobra, na przykład dzisiaj, nie wiem, się nie staramy, nie wiem, no przykładowo, tak, staram się, nie, sta, nie staramy się na przykład nie, nie pić dużo, tak? Czyli po prostu nie staramy się, staramy, po prostu tak pijemy, no ile chcemy. No i właśnie takie odwlekanie, że zaczniemy tam pracę nad sobą od jutra, tak? Czyli takie odwlekanie według kart po prostu może poprzeszkadzać bardzo, jest szkodliwe, no i należy je wyeliminować, ale również nie dać się żadnym smutkom, stanom depresyjnym. Ym... No i też warto <laughs> według kart tak czuję, że pomyśleć sobie o tym po prostu, że um, w, bo to jest karta chorób również, tak? Ale to jest w przeszkodzie. No i właśnie, czyli również kaca. Czyli według kart tutaj panowie powinni pomyśleć w ten sposób, że nie będą mieli kaca po prostu, tak? Nie, będzie, nie będą mieli złego samopoczucia następnego dnia, tak? Um, po po prostu takim, takim trunku. No i karta rady, tak jak powiedziałam, pewność siebie, karta wiary, pokonanie pe- dzięki pewności siebie, dzięki wsparciu, tak, też innych, em, pokonujemy te zadiablenia, no i as denarów, potencjał ogromny do w ogóle stworzenia kompletnie nowej historii, do, do pójścia jakby nową drogą życia, do zakładania, nie wiem, rodziny, działalności, cokolwiek, tak, bo to jest as denarów, to jest ogromna szansa. No i karty radzą też, żeby po prostu zainwestować w siebie, żeby zainwestować, ale przede wszystkim w swoje emocje, energię i stan fizyczny. Także według kart zdecydowanie tak może się wydarzyć. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę wszystkiego co najlepsze panu Szymonowi, panu Danielowi, panu Dawidowi. E, życzę powodzenia, dziękuję za zaufanie, do usłyszenia, do zobaczenia.